Witajcie, kochani. Dzisiaj temat dnia: czy się odezwie? Czy on, ona się odezwie, kochani? Mamy trzy grupy kart. Pierwsza, druga i trzecia. Kochani, może coś położę, muszelkę na pierwszą grupę. Na drugą, o, niech będzie turkus, bransoletka i kostka do trzeciej grupy. Kochani, zastanówcie się, <clears throat> która grupa Was przyciągnęła. Czy karty, czy obiekty. To, co pierwsze Was przyciągnęło, to sobie wybierzcie. Pytanie dzisiaj, jakie zadajemy, czy się odezwie? Czy on, ona się odezwie? Dopowiemy potem kartami anielskimi, kartami kluczami. Przechodzę do grupy pierwszej. Te odkładam, bo chciałabym wylosować karty. Słuchajcie, obróciło się, to wyciągam. Wyciągam. Dzisiaj chcę dwie. Ewentualnie będziemy dopowiadać, jeżeli by nie była odpowiedź jasna. Co ja się tak <clears throat> zacięłam dzisiaj. Kochani, grupa druga, kto wybrał bransoletkę z turkusem. Pierwsza i druga karta, tak. I trzecia grupa, kostkę, kto wybrał? Italię, Alan Edgar Poe. Już, kochani, dwie karty dla Was. Czy on, ona się odezwie? Mamy karty Tarota. <clears throat> Tak jak obiecałam, przesłanie plus karty anielskie. Po jednej <clears throat> na każdą grupę. Wszystko jest zrobione, widzicie, przy Was. Raz, dwa, trzy. Odkładam. Przesłanie od aniołów. Uwielbiam. I po jednym. Raz, dwa, trzy. A jak już są karty klucz pod ręką, to <clears throat> bardzo prosimy, czy on, ona się odezwie, jakie przesłanie macie dla nas. Raz, dwa, trzy. Kochani, zaczynamy. Odstawiam grupę trzecią. Dobrze.
Odstawiamy na boczek. Odstawiam grupę drugą też na boczek. I zaczynamy od grupy pierwszej. Kto wybrał muszelkę? Jak ona ciężka. <clears throat> Kochani, no to start. <clears throat> Ta karta, która wypadła, karta trudności, ciężkości. Jeśli bym miała z jednej karty odpowiedzieć, czy się odezwie, no jest mu trudno, jest mu ciężko, czy jej. Druga karta, trójka kielichów, świętowania. Być może się odezwie, słuchajcie, przy jakiejś okazji. Czy to będą imieniny, urodziny, ślub, wesele, jakieś spotkanie w parku, wiecie, gdzieś od tak. Ale jakieś są trudności. Nie umie się chyba przełamać. Jeżeli się odezwie, to uważam, że przy jakiejś okazji. Co mówią anioły? <laughs> Poprawa zdrowia. Czyli u kogoś z Was na pewno się to zdrówko poprawi. Przesłanie od anioła Shanti. Jestem aniołem pokoju. Przynoszę Ci ukojenie i prostuję Twoje ścieżki. No. Przesłanie od małych karcioszek. Znajdź swoją wewnętrzną równowagę. Grupa pierwsza, gratuluję, bardzo mi się podoba. To przechodzimy do grupy drugiej, która wybrała bransoletkę z turkusa. Kochani, 8 denarów, 8 monet i 4 buławy. Kochani, tu obie karty na tak, obie. Patrzcie. No nawet jak byście nie znali kart, to widzicie jego, widzicie ją. Odezwie się, odezwie. Mi się wydaje, że i ona chce, i on chce, obie strony chcą. Będziecie pracować nad tym, żeby się odezwać, albo oni nad tym będą pracować usilnie. Aniołki? No patrzcie, jeszcze romans będzie. No jak fajnie. <laughs> O, i przesłanie od Patience. Nadszedł czas, by zdobywać wiedzę, uczyć się i zbierać informacje. Ciesz się z bycia uczniem, ponieważ wykorzystasz swoją wiedzę w przyszłych działaniach. Może wy się gdzieś nad jakąś wodę może wybieracie? No i znowu woda. Macie się zrelaksować. Jak nie nad morzem, jeziorem, to wskakujcie do wanny, kochani.
<laughs> I grupa trzecia od kosteczki. A dla Was mamy, kochani, głupca jako pierwszą kartę <clears throat> i znowu trójkę kielichów. Czy się odezwie? Słuchajcie, no nie, chyba nie będzie się nawet zastanawiać, albo on, albo ona. Myślę, że tak, że się odezwie i tutaj mamy <clears throat> kartę znowu świętowania, czyli tak jak było w grupie pierwszej, może to być na jakiejś zabawie, w parku, na jakimś przyjęciu z okazji jakiejś uroczystości, ale głupiec zawsze, wiecie, jest taki otwarty, chce. Ale czy to będzie tak, wiecie, zaplanowane? Raczej nie, to będzie takie o, znienacka, wiecie? Aniołki <laughs> mówią nie. I to jest właśnie w kartach bardzo, bardzo dziwne, bo tak, głupiec robi nieprzemyślane rzeczy, a anioły mówią nie. Czyli, tak jak Wam powiedziałam, może się odezwać, ale nie będzie to przemyślane, że tak, ja chcę. Po prostu od tak. Może się napisać przez pomyłkę, ale od serca czy się chce odezwać? A może jak będzie na imprezie i będzie miał trochę we krwi procentów, to wtedy będzie ten ktoś odważny. Przesłanie od Karesy. Słuchajcie, pewien etap w Twoim życiu dobiegnie końca. Poproś swoje anioły o pocieszenie i przewodnictwo w kolejnym etapie. Czeka Cię szczęście. No pięknie karty rezonują, bo kolejna karta. Bądź otwarty na to, co nowe. Kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Ubieram się z powrotem. Do następnego razu. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!